Miejscu 2 tygodnie temu.
Nie mam prawa przebywać na rynku.
Kto tak powiedział?
On.
Kto on?
Duda.
Duda, kto to jest?
No, straż miejska.
Dobrze. Jak to umotywował?
Nie mam się w ogóle pokazywać tutaj.
Dobra.
Bo ja nie jestem stąd. O.
A skąd jesteś?
Z Kietlowa.
No i co z tego?
No. A nie masz prawa tu przebywać, tylko bezdomny.
Bo?
Nie wiem, nie wytłumaczył mi tego.
Co się działo później?
No, tu mnie chwycił. Ja okazał mi chodzić do samochodu. Ja powiedziałem, że nie wejdę.
Do jakiego samochodu?
Jego, ich straży miejskiej.
Tak.
Powiedziałem, że nie wejdę, bo nie macie takiego prawa, proszę zadzwonić na policję.
Mhm.
A on powiedział, że na policję ma wyjebane.
Mhm. I dalej co się działo?
Ja mówię, bez policjanta nie mam prawa. No, wsadził mnie do... Kajdanki mi założył, wsadził mnie do samochodu, no i wywieźli mnie.
Gdzie wywieźli?
Do Włodkowa. Pierwszy raz.
Czyli to nie było
Trzy razy w ciągu jednego dnia.
trzykrotnie w ciągu jednego dnia.
Tak, w ciągu jednego dnia.
Wywozili cię poza miasto.
Tak.
Dobrze. Sam wróciłeś czy z kim?
Sam.
Ale ty jesteś chory. Masz kłopoty z poruszaniem się.
No mam, z nogą.
I oni wywieźli cię i zostawili, tak? Pod pretekstem, że nie masz prawa tu być.
No. Nie mam prawa, tylko że ja wcześniej wróciłem, tylko oni przyjechali.
No to...
O, jest Bobik. Bobik, powiedz. No.
Spokojnie.
No.
Spokojnie. Dobra.
Chodź tu, uciekaj.
Co było dalej?
Chodźcie przy biurkę. O, no przyniósł.
Co było dalej? Co się działo, jak cię zawieźli?
No co, wywieźli mnie do lasu. 2 kilometry za strzelnicę, handlową.
Mhm. I?
No i co? No, on sobie odpalił papierosa, ściągnął mi kajdanki, przypierdolił mi dwa razy w pysk i gazem po oczach, że masz nie dojść.
Z kim ten strażnik Duda był?
Oby trzech byli. Marek.
Potrafiłbyś zidentyfikować?
Tak, Marek i ten Rudy.
Marek Papmel i Rudy?
Tak. A Rudego wygonili, żeby nie był świadkiem.
Rudego, czyli Andrzeja Wałęgę.
Tak, tego, no Rudy, no ja mówię Rudy, no.
I on odszedł?
Tak, on musiał pójść, żeby nie był świadkiem.
I co ci robili?
No co? Dostałem dwa razy po ryju, gazem po oczach.
Kto bił?
Marek. Nie Marek, tylko ten, Duda. Duda!
Duda bił.
Duda mi przyjebał.
I zostawili cię.
Tak, i zostawili. Masz se wrócić na swój koszt.
Tak powiedzieli.
Tak.
Dobrze.
A Papner się wcale nie kurwa nie odzywał.
I nie...
Nic, tylko patrzał.
Czyli dopuścił do przestępstwa.
Tak, dopuścił.
A ten Duda ile ma lat?
No jest mocno ode mnie, kurwa. Ty, Bobik, ile Duda może mieć lat?
24, 25?
Ale pieluszką go jeszcze czuć.
Tak.
No to dobrze. A ty masz ile lat?
No kurwa, 42.
Jesteś bezdomny.
Tak.
Podanie masz złożone o mieszkanie?
Nie, bo nie mogę.
Bo?
Bo jestem zameldowany w Imielnie.
W Jemielnie.
Inna gmina.
I z tego tytułu nie masz przebywać prawa na rynku, bo jesteś z innej gminy, tak?
Tak.
Według Dudy.
Tak.
Dobrze. No to dziękuję.
Ty. On mnie widział.